Uzdrawianie rekonektywne jest wibracją, gdzie uzdrowiciel nie przesyła energii, nie zarządza procesem, tylko ją odbiera. Ta wibracja zawiera energię, światło i informację. Jest to nowa metoda uzdrawiania, znacząco różniąca się od metod energetycznych i bioenergoterapii. Vianna Stibal w swojej książce o uzdrawianiu metodą Theta Healing wspomina, że tak naprawdę ta metoda powstała tysiące lat temu. Korzystano z niej przez tysiąclecia, kiedy ludzkość budziła się od czasu do czasu, aby ponownie zasnąć. Teraz okres snu się skończył i znów się budzimy. Wierzę, że w ludzkiej duszy jest wrodzona świadomość, która pomaga nam powiązać tę metodę zarówno z wiedzą starożytną, jak i przyszłą. W przeszłości geny, wpływy energetyczne i świadomość zbiorowa powstrzymywały nas od rozwinięcia pełnego potencjału jako współtwórcy wszystkiego, co jest. Obecnie wchodzimy w nową fazę rozwoju. Przyszedł czas, w którym należy zaakceptować nasze możliwości jako boskie iskry Stwórcy wszystkiego, co jest. Dr Eric Pearl w swojej książce Uzdrawianie energią, światłem i informacją wspomina o tym, że bezsprzeczny jest fakt, że parametrów uzdrawiania rekonektywnego również nie można znaleźć ani określić za pomocą współczesnych metod. To dlatego, że nie mieszczą się one po prostu w granicach, ograniczeniach czy punktach końcowych żadnej ze znanych nam skal. Dopóki nie odkryjemy sposobów mierzenia parametrów o wiele większych niż te, których jesteśmy świadomi, naukowe zamierzenia zakresu uzdrawiania tym, czym jest energia, światło i informacja, które są całkowicie nieskończoną jednością, będą trudne, jeśli nie niemożliwe. Innymi słowy, chociaż nauka wciąż próbuje dogonić to, co istnieje i przez bardzo długi czas, jeśli nie na zawsze będzie to robić, to przynajmniej uznaje istnienie energii, światła i informacji jako uzdrawiania rekonektywne. Ono istnieje nawet jeśli nauka nie może go w pełni zmierzyć, wyartykułować lub skategoryzować.
Zgodnie z naszym obecnym zrozumieniem praw Wszechświata nie pasuje ono do żadnej znanej taksonomii, hierarchii czy zestawu narzędzi uzdrowiciela. Jest po prostu bez granic. Klug and Fritz w medycynie kwantowej mówi o polu energetycznym, które zależnie od źródła i podstawy obliczeń jest nazywane aurą, polem ciała, polem wibracji, polem biofotonowym albo elektromagnetycznym. Są to procesy biologiczne opierające się na informacjach. Wykorzystujemy pola fotonowe i magnetyczne jako pola elektryczne, a nawet dźwiękowe. W samym ludzkim sercu do dyspozycji jest ponad setka różnych dźwięków kierujących procesami zachodzącymi wewnątrz ciała. Oczywiście w ciele istnieje też chemiczne kręgi regulacyjne, jak sterowanie przez hormony, na przykład insulinę. Dodatkowego wymiaru nabiera określenie pole informacyjne, które zastosowuje je do wzajemnego oddziaływania elementów natury. Oczywiście ciało ludzkie kończy się na powierzchni jego skóry, ale w rzeczywistości nie jest obiektem ograniczonym od otoczenia. Jest otoczony materią i strukturami energetycznymi, które wysyła bezpośrednio do środowiska. Te struktury, warstwy rozgrzanego powietrza, substancje zapachowe, pola elektromagnetyczne, promieniowanie biofotonowe czy niematerialne emisje sięgające daleko poza ograniczenia fizycznego ciała i teoretycznie są nieograniczone. Wyobrażenie, że wszystko jest połączone ze sobą uniwersalną siecią i niezależnie od czasu i przestrzeni wymienia informacje, było poruszane właściwie od zawsze w naukach przyrodniczych. Badania podążały za tą teorią i znani naukowcy, jak laureat Nagrody Nobla Werner von Heisenberg, który w 1967 roku mówił o jednolitej teorii pół cząsteczek elementarnych, jak również chemik Michael Polanyi czy niemiecki fizyk Heim byli w 100% przekonani o egzystencji takich pól. Fizyk David Bohm przypuszczał, że być może jesteśmy częścią więcej niż częścią uniwersalnej całości, jak przypuszczamy. Był on też współpracownikiem Alberta Einsteina.
Bohm określił nasze współczesne założenie splątanego wszechświata jako ciągle jeszcze jednowymiarowe, ponieważ nie jesteśmy w stanie zobaczyć głębszych poziomów rzeczywistości. Jak twierdził, stale obserwujemy tylko nagranie na żywo z tej samej ryby z różnych perspektyw i wierzymy, że widzimy wiele ryb. Przy dokładniejszym przyjrzeniu się w końcu przekonujemy się, że wszystkie ryby poruszają się symultanicznie i całkowicie identycznie i z tego wynika, że chodzi o splątanie i paranormalną komunikację pomiędzy rybami. Jednak niezależnie od tego, czy będziemy nazywać to polem morficznym, prapolem, polem punktu zerowego, polem eterycznym, czy jak Bohm określił to mianem totalnej całości, liczne ambitne badania na całej Ziemi mają tylko jeden cel – przekroczyć ograniczenia naszego ogólnie obowiązującego naukowego rozumienia świata i opisać fenomeny obszaru subatomowego w sposób daleki od mechanistycznych wyobrażenia klasycznej fizyki. Nie można lekceważyć ewolucji. Rozwija się ona w określonym kierunku. Przeciwstawienie się ewolucyjnemu prądowi nie jest możliwe. Informacje o uzdrawianiach rozprzestrzeniają się bardzo szybko. Jednakże uzdrawiania nie można się nauczyć, je trzeba poczuć. Mojżesz powiedział: zajmujesz się poznawaniem rzeczy świętych. Kiedy zamkniesz książkę, rozejrzyj się dookoła, spójrz w głąb siebie i sprawdź, czy możesz poprzez czyny wyrazić to, czego się nauczyłeś. Pearl mówi, że kiedy uzdrawianie rekonektywne po raz pierwszy pojawiło się na Ziemi, przeszło przez portal, który nagle się pojawił i dało sobie znać. Nie trzeba było długo czekać, aby odkryć, że kiedy angażujemy się w energię, światło i informację, czyli to coś, stajemy się najwyższą formą świadomości na planecie. Może nie na poziomie świadomości, ale jako nasza esencja. I to wystarczy. I to wszystko, czego to szuka. To chce po prostu, abyśmy obserwowali, zauważali i doświadczali, a jednocześnie to jest tutaj.
aby doświadczać siebie poprzez nas i jako my. Jak pokazali nam Herschel i Ritter, jest tego więcej niż widać na pierwszy rzut oka, a dziś tak wybitne nazwiska jak neuronaukowiec i autor Bernardo Kastrup oraz fizyk i autor Carlo Rovelli dołączyli do znakomitego grona tych, którzy wznoszą ciągle wgląd w rozpoznawanie nieskończoności. Kiedy zrozumiemy tę rzeczywistość, zaczniemy pojmować, dlaczego uzdrawianie rekonektywne, które jest nieskończoną energią, światłem i informacją, nie jest kolejnym narzędziem w naszej skrzynce z narzędziami do uzdrawiania. Nie może nim być, ponieważ w ogóle nie jest narzędziem. Jakiekolwiek pudełko, jakiekolwiek narzędzie, jakakolwiek rzecz są skończone, ograniczone przez samą swoją konstrukcję, a wszystko, co skończone, jest zawarte w nieskończoności. Oznacza to wolność i ekspansję. Kiedy uzyskujemy dostęp do uzdrawiania rekonektywnego, uzyskujemy dostęp do tego, co nieograniczone, dostęp do naszej nieskończonej jaźni. To, co pozwala nam uzyskać dostęp do tego, co nieograniczone, jest tym samym, czego potrzebujemy, aby usunąć nasze klapki na oczach, abyśmy mogli spojrzeć poza większe zasięgi, krawędzie, spektrum i szerokość pasma tego, co obecnie postrzegamy jako rzeczywistość. Pomyśl przez chwilę o opaskach na oczy u konia wyścigowego. Koń widzi tylko to, co znajduje się przed nim. To ograniczenie może pomóc koniowi wygrać wyścig poprzez ograniczenie bodźców wizualnych. Ale czyni to poprzez poważne ograniczenie zdolności konia do zobaczenia tego, co jest wokół niego, jak również jego zdolności do postrzegania, że on, tak jak my, biegnie po większym torze. Energia światła i informacji, które są uzdrawianiem rekonektywnym, ponieważ są nieskończone w swojej mierze, wyraźnie wykraczają poza to, co możemy metaforycznie zobaczyć, jeśli mamy klapki na oczach. Jedynie doświadczenie uzdrawiania rekonektywnego usuwa te klapki, dzięki czemu daje nam lepszą wizję, wgląd i dostęp do naszego nieskończonego potencjału. Model klapek na oczach u konia wyścigowego jest konstrukcją mającą na celu pokazanie łatwości i natychmiastowej dostępności dla każdego z nas.
Amerykański filozof William James, znany również jako ojciec amerykańskiej psychologii, uwzględnił koncepcję tego, że wszyscy jesteśmy połączeni poprzez pole częstotliwości w swojej książce z 1902 roku Doświadczenia religijne. James odkrył, że bez względu na rodzaj mistycznego doświadczenia, jakie dana osoba miała, nawet jeśli usunięto podstawy religijne, doświadczenie to było bardziej niż psychologicznie rzeczywiste. Dr Penfield, neurochirurg i ekspert od epilepsji, prowadził badania nad epilepsją, w których zaczął stosować łagodną sondę elektryczną do różnych części mózgu. Kiedy przyłożył prąd do złącza skroniowo-ciemieniowego, zauważył, że ludzie zaczęli doświadczać mistycznych spotkań, takich jak doświadczenia poza ciałem, doświadczenia zbliżające się śmierci i odczucia obecności duchów, a nawet Boga. Były to doświadczenia, które były biologicznie realne, co podkreśla znaczenie tego odkrycia. I oto jesteśmy dzisiaj, nie tyle na rozdrożu nauki i duchowości, ale ze zrozumieniem, że dzięki uzdrawieniu rekonektywnemu wkraczamy w dawno spóźnione zjednoczenie się tych dwóch dziedzin. Klug w sposób prosty mówi o rezonansie, zakłada koherencję, czyli można zareagować na coś tylko, jeśli jest częścią twojego spostrzegania. Każdy człowiek wchodzi w rezonans z czymś innym. Ktoś idzie do uzdrowiciela, który każe mu stanąć na stołku i mówi do niego: zeskocz teraz ze stołka, a będziesz uleczony. I popatrz, już jest wyleczony, ponieważ wszedł w rezonans właśnie z tą informacją. Ktoś inny z kolei 100 razy skoczy ze stołka bez żadnego skutku i pomyśli sobie tylko, co to ma być? Co za szarlatan? Mechanizm działania skoku ze stołka nie zostanie zatem przez niego dostrzeżony. Dlaczego? Dlatego, że spostrzeganie oznacza zawsze świadomość. Człowiek może zobaczyć tylko to, co rozpoznane. Jednak to, jak poznajemy świat, zależy w dużej mierze od naszych przyzwyczajeń w jego postrzeganiu. Wszystko, co znajduje się poza tym, co wyuczone, zazwyczaj wcale nie jest rejestrowane. Kluczem do poszerzenia świadomości jest dlatego rozciągnięcie własnej świadomości także na to, co niewyuczone i intuicyjne.
Chociaż nasze świadome spostrzeganie pomaga nam radzić sobie w codziennym życiu, tylko nasza podświadomość może spostrzec to, co niewidzialne i niewytłumaczalne, ponieważ nie podlega żadnym ograniczeniom materii. Vianna Stibal w książce o uzdrawianiu metodą Theta Healing wspomina o manifestacjach, które są wynikiem głębokiej wiary. Każde wypowiedziane zdanie, każda myśl, każdy czyn odzwierciedla manifestacje, których dokonujemy w naszym życiu. Każda decyzja podjęta jest w oparciu o lustrzane odbicie tego, co chcemy stworzyć. To, co myślimy i mówimy, ma na nas bezpośredni wpływ. Niezależnie od tego, czy wywołane w ten sposób manifestacje niosą nam korzyści czy szkody. Jeśli wciąż powtarzasz, że nie masz pieniędzy, nie będziesz ich miał, jeśli wciąż powtarzasz i myślisz, że jesteś zamożny, będziesz zamożny, najważniejsze to podtrzymać pozytywne nastawienie. Podczas podejmowania decyzji, jaką manifestację powołać do życia, największym wyzwaniem jest wybór, czego tak naprawdę chcemy. Wiele osób nie wie, czego chce od życia, a zatem nie potrafi niczego stworzyć. Inni wierzą, że to życie ich prowadzi, a zatem nie potrafią wziąć spraw we własne ręce. Osoby te będą po prostu płynąć z prądem, czekając, co się stanie. Prawda jest, że tworzymy własną rzeczywistość i że możliwe jest powołanie do życia manifestacji wszystkiego, co może nam zaoferować świat. Ale zanim tak się stanie, musimy wiedzieć, czego tak naprawdę chcemy od życia. Klugl też wspomina, że tam, gdzie człowiek kieruje uwagę, powstaje coś, jak obraz, który malarz ma przed swoim duchowym okiem. Wyobraź sobie, gdzie moglibyśmy być dzisiaj, gdybyśmy przez ostatnie ponad 100 lat żyli ze zrozumieniem, że wszyscy i wszystko jest ze sobą połączone, dzięki czemu skończone doświadczenie ludzkości ewoluuje w większy wyraz jedności i całości. Ponieważ wszyscy jesteśmy połączeni poprzez świadomość, kiedy stajemy się adeptami w rozpoznawaniu, że nasza prawdziwa natura znajduje się poza przestrzenią i czasem, przed wszystkimi znanymi doświadczeniami, możemy wznieść pełnię naszej istoty do wszystkich aktywnych doświadczeń czasoprzestrzennych i wpłynąć na tę skończoną przestrzeń i czas czystym pięknem, miłością, radością i szczęściem, które oczywiście wpływają na całą przestrzeń i czas. Nie tylko na teraźniejszość, ale także na to, co jest postrzegane jako przeszłość i przyszłość.